Witam Was w poniedziałek. Jesteśmy. Pokażę Wam, jak to ładnie podosychało wszystko. To, co gadałem, wiaterek przewiał. Taka izolacja w tej formie jak najbardziej wystarczy. Już to jest przygotowane teoretycznie pod folię kubełkową. Jeszcze zostawimy w tej chwili to zostawimy do jutra, bo już jest godzina 13. Dopiero żeśmy przyjechali na chwilę, w zasadzie tylko materiał zrzucić. To, co tu widać, te czarne, to jest po prostu cień od tej skarpy. Nie jest to mokre, jest to wyschnięte wszystko. Fajnie podsychło. Przywieźliśmy już folię kubełkową. Przywieźliśmy listwy zakończające. No i mam wkręty, które będę chciał za chwilę też przetestować. Zobaczyć, jak to się będzie wkręcać. Tylko wkręty chciałbym przetestować gdzieś tutaj z boku, żeby tego czarnego niepotrzebnie nie dziurawić. Krótkie wkręty, coś takiego z grubym gwintem. Ważne, żeby nie rdzewiały potem w przyszłości. No i zaraz zobaczymy, jak to będzie szło. Jak to będzie się wkręcać, na ile to będzie trzymać tą folię kubełkową. Myślę, że powinno być ok, ale oczywiście bywa różnie. Nie stosuję tych zwykłych systemowych z tego względu, że zobaczcie, myślę, że to widać. Wiadomo, jak się szarpnie, to się wyciągnie. Nie ma siły, ale jak tych wkrętów będzie kilkanaście czy kilkadziesiąt na ścianie, spokojnie to wytrzyma. Listwa będzie montowana też tymi wkrętami. Chyba że te czarne, no tych czarnych bym nie chciał stosować, bo te czarne potem rdzewieją, więc nie chciałbym tego. Jeszcze jeden tu wam pokażę. Delikatnie, żeby nie przekręcić i wystarczy. Na 100% będzie trzymać. Listwa będzie w zasadzie jeszcze myślę, że silikonem będę ją przyklejał i dopiero potem wkręty będą dociskać. Ale tak jak mówię, będziemy robić to jutro. Widzicie, jeszcze słoneczko fajnie świeci, więc tam jak coś nie doschło, ale to jest wszędzie sucho, to nam podosycha. Nawet widać te, jak się przyjrzy człowiek, widać tą strukturę z tego wałka, to co gadałem, żeby grubo nałożyć. Fajnie, to jest takie gumowe w tej chwili. Jestem 100% pewien, że nic się nie wydarzy, ale najważniejsza informacja dzisiaj to stoi tam, że jest bus w końcu odebrany. W końcu odebrany, powiem wam. Leciliśmy kawał drogi po niego. Można materiał przywieźć teraz w każdej chwili, można śmieci powywozić. Można się tutaj zacząć normalnie funkcjonować.
Także jutro wtorek wpadamy, ogarniamy tą folię kubełkową. Jak się nie uda jutro zrobić, to w środę przyjedziemy, dokończymy, ale powinno być wszystko ok. Nie jest to jakaś tam trudna robota. Tak jak mówię, zobaczymy, jak ona się zacznie rozwijać z rolki, jak będzie wyglądać, bo to też jest ważne. Będziemy spróbować ją naciągnąć jak najbardziej, żeby pasowała, żeby równiutko fajnie to wyglądało, ale jeżeli w rolce będzie już jakaś pogięta, pomarszczona, no niestety na to wpływu już nie mam. No i od razu na bieżąco chciałbym też te listwy montować. Jeżeli tutaj będzie sytuacja kiedyś w przyszłości, że trzeba będzie dołożyć folii kubełkowej, bo ktoś sobie zażyczy, żeby ten teren był wyżej tutaj, to też nie ma z tym jakiegoś problemu, bo idzie zrobić folię kubełkową normalnie na zakład, listwy przełożyć wyżej. To jest do zrobienia. Także tym też się nie ma co przejmować. Jeżeli trzeba będzie, to się po prostu folię dźwignie wyżej. Tak samo jest to, co gadałem tutaj, że malowane jest dotąd i folia będzie przyciągnięta po całości i zostawiona. Zostawiona i potem zobaczymy, jeżeli trzeba będzie, po prostu się ją odciągnie i będziemy ją wiercić oczywiście dotąd. Nie będę chciał już tutaj wkręcać tych śrub, no bo nie widzę takiej potrzeby. Ewentualnie możemy tu z góry sobie powkręcać, kilkoma śrubami przychycić i resztę. Tu mamy odłożone takie kostki betonowe, więc te kostki nam tutaj docisną, to zabezpieczą. Tam mamy jeszcze z tych krawężników, co żeśmy cieli. Także trochę tych materiałów na przyciśnięcie tutaj będzie. Tyle na dzisiaj, bo naprawdę nie bierzemy się nawet za tą robotę, bo już jest dużo godzin. Za chwilę będzie ciemno tam, musimy trochę ogarnąć w plaszoku, to też jest ważne, żeby przed świętami sobie tutaj upróżnić to. No i tyle. Tyle na dzisiaj, widzimy się jutro. Witam Was we wtorek, moi drodzy. Wiadomość dobra, ładnie podeschło. Nawet powiem Wam, suchutkie jak pieprz, wszystko w koło obeschło. Wczoraj żeśmy wpadli tylko materiał dostarczyć na chwilę. Już było dość późno, bo byliśmy odebrać busa w końcu, <clears throat> więc auto już jest sprawne. Co dzisiaj? Dzisiaj folia kubełkowa, no i montaż listew. Montaż listew i pokażę Wam, o co chodzi z tymi listwami przy tej folii kubełkowej. Widzicie, fajnie podosychało. Wszystko wyschnięte elegancko. Czyli to, o co chodziło.
Już tu czuć taką fajną warstwę gumy. Nie mam pytań, powiem Wam. Jeżeli chodzi o tą izolację, nie mam pytań. Wszystko jest zrobione po mojemu, do porządku, bez jakiegokolwiek kompromisu. Zobaczymy, jak się uda tą folię kubełkową naciągnąć dzisiaj, bo jak wczoraj rozwijali, tam ucinali nam, bo to nie z całego odcinka żeśmy nie potrzebowali, to powiem Wam, nie za ciekawie ona wyglądała, ale a tu chyba miejsce zbrodni. Zobaczcie, jama, ktoś coś wciągnął, jakieś zwierzę, a tutaj pióra obszarpane, jakieś ptaszysko. Ktoś pociągnął. No coś tam jest. Mi wyskoczył zaraz. No, także dzisiaj folia kubełkowa, listwy i temat zamknięty na ten rok. Po świętach będą materiały z wykończenia. Będę wrzucał troszeczkę inny temat, trochę odskocznie od tej budowy. Także idziemy na kawę i bierzemy się za rozwijanie folii kubełkowej. Tam z tamtej strony wczoraj kupiłem śruby na próbę. Przykręciłem kawałek tej folii, żeby zobaczyć. Powiem Wam, no fajnie to trzyma. Nie będziemy robić tego na tych systemowych gwózdkach, które są tam przeznaczone do tej folii. Zrobimy to troszeczkę inaczej. Myślę, że też w porządku. Chodzi o to, żeby to przytrzymać, żeby wiatr gdzieś tam potem nie poszalał i nie narobił nam tutaj pieruństwa. Więc w ten sposób będą robione na takie śruby przykręcane. Trzyma to naprawdę przyzwoicie. Trzeba fest szarpnąć, żeby ją wyciągnąć na całości. Jak będzie pochytane, nie ma siły, żeby cokolwiek się wydarzyło. Tutaj przewijamy przez całość tą 1,5 metrówkę. Zostawiamy na tej ścianie. Natomiast tamte ściany od garażu też będą przewinięte, czyli listwy będziemy montować w zasadzie tylko na tym odcinku, na tym odcinku i tu na tym odcinku, czyli te trzy ściany będą już zamontowane listwy na gotowo. Natomiast z tym garażem jeszcze się wstrzymam, chociaż w zasadzie też by szło tutaj już to przykręcić na gotowo. Zobaczymy, jeszcze do przemyślenia. Dobra, idziemy na kawę, po kawie będziemy rozciągać, zobaczymy, jak to będzie wychodzić.
Dobra, moi drodzy, no jedziemy z tą folią, powiem wam. Wszystko jest fajnie, elegancko robimy to na tych śrubach, co mówiłem. Tutaj leży fajnie, kurczę, tylko powiem wam, tu już się pojawił problem i to strasznie mnie to irytuje, bo zobaczcie, jak ona wygląda tutaj, już zwinięta w tym rulonie, kurczę. No tutaj muszę, nie wiem, wszystko chyba rozwijać i o, teraz żeby cokolwiek z tym zrobić fajnego, naprawdę będzie problem. Ja pierdzielę. No niesamowite to jest. Niesamowite to jest, kurczę. Taki zmarszczony jakiś tutaj fret wylazł na wierzch. Oj, Boże, Boże. Dobra. Tutaj mamy w ten sposób. Tutaj jeszcze to potem poprzykręcam z tej strony, śrubami pochytam i tak zostawimy. Przyciśniemy to betonikami tutaj co kawałek, żeby było. Tu już będziemy jechać z metrówką. Zostawiłem tu na zakład, żeby jedna na drugą nam weszła fajnie. Może ta metrówka będzie lepiej wyglądać. Zastanawiam się w ogóle, czy to rozwijać, czy to kurde balans. Ach, no nie chcę mi się nawet już gadać na ten temat. Strasznie mnie to wkurza. Tu już odtąd zaczęła się, tu jakieś te pasy. To taki produkt, nie za fajny. A najgorsze jest to, że chciałbym to fajnie ułożyć, a widzę, że z takim materiałem będę miał problem. Dobra, będziemy próbować dalej. Zobaczymy, co się uda z tego wyłuskać. Z tej folii. Nie chcę tego też dziurawić. Nie wiadomo, co z tym robić, ale może się uda coś tam wygospodarować. No tacy producenci teraz są, widzicie. Wszystko albo to na ciepło było zwijane jeszcze z tej prasy, albo nie wiem. Taki temat tutaj wyszedł. No i nie będzie to po mojemu zrobione, to jest najgorsze. Chciałbym to jednak tutaj zrobić. Swoje zadanie spełni, wiadomo, ale wiem, że to będzie w ziemi, wszystko rozumiem, ale za czym to przysypiemy, to tutaj będzie to jeszcze przez jakiś czas odkryte, więc wolałbym jednak, żeby to było do porządku. Dobra, na razie chyba to zostawię. Przemyślę, co z tym zrobić. Jedziemy z tą metrówką tu w koło garażu. Może będzie lepszy temat. Powiem wam, że zaczął padać deszcz i siedzimy już chyba dobre pół godziny i nie widać poprawy. Udało się ogarnąć tylko w tą stronę tu. Nie idzie tej folii tak naciągnąć, jakbym chciał, wam powiem, kurczę, jakaś taka kiczowata i tyle.
Tak to wygląda. Trzeba będzie chyba odpuścić po prostu i przyjechać tu jutro, bo nie będzie wyboru, nie będziemy czekać w nieskończoność, aż przestanie padać. Plan był inny, żeby zrobić to łącznie z tymi listwami dzisiaj, zapomnieć o temacie, ale widzę, że pogoda po prostu nie pozwoli nam tego zrobić. Dotąd mamy ogarnięte. Została ta strona tu, tego garażu, gdzie woda, bagno się tu robi, nic więcej. Tu cała ściana mokra, kurczę, i taka robota. Nie wiem jeszcze do końca, co z tamtą stroną zrobić. No nic, chyba trzeba będzie po prostu odpuścić i tyle. Deszcz pada i nie ma co głupnąć, żeby w deszczu robić. I tylko choróbsko jeszcze przyjdzie na święta i tyle będzie z tego wszystkiego. O, tutaj najgorszy jest ten kawałek tutaj tej folii. To jest normalnie tragedia dla mnie. Że to takie pomarszczone. No ale życie, życie, jak to mówią. Dobra, moi, dzisiaj króciutko. Nie ma co się tutaj nad tym rozwodzić. Przyjedziemy jutro i spróbujemy zakończyć ten temat. Być może jutro będzie trochę lepsza pogoda i uda się to po prostu dokończyć, no bo co wyczekiwać, tutaj całe niebo zaciągnięte, więc jakoś tam wielkiej nadziei nie mam, że przestanie padać. Jeszcze to jeszcze tylko przycisnę batonikami, żeby to gdzieś tam wiatr nie zwiał i spadamy, bo co, nie będę tu siedział i moknął. Robić się nie da w takich warunkach, to żadna robota. Tu żeby gdzieś wiatr tego nie poderwał, nie wyszarpał. I tyle. Czasami trzeba odpuścić. No to co? A dzisiaj tyle. Widzimy się jutro. Mam nadzieję, że pogoda dopisze, żeby to zakończyć, żeby to oblistwować, to co mówiłem. Te sprawy pozakańczać i no i ten rok by był tu zamknięty na budowie. Zobaczymy, co będzie jutro. Zobaczymy. Także miejcie się na razie. Witam Was w środę. Powiem Wam, kończymy temat. Nawet tutaj się nie bierzemy już za nic. Zobaczcie, co się porobiło. Pada deszcz całą noc. Wczoraj, odkąd zaczęło padać, pada do tej pory. Niestety zostawiam to w takiej formie, jak jest. Nic tu nie robimy. Powiedziałem, nie ma tu jakiejś presji czasu, jakiegoś ciśnienia, żeby wariować, głupnąć.
Niech se to tak jest. Podociskam jeszcze tutaj tą folię kubełkową trochę. Zobaczcie, cała ściana mokra tamta zaizolowana. Nie ma co pajacować. Błocisko się narobiło. Dobrze, że żeśmy z tym drenażem też nie ruszali, bo by był problem i to niezły. No tak jak mówię, no przeżywaliśmy tu już to, jak żeśmy robili ten wykop i nie chcę powtórki z historii. Podociskam tylko tą folię, nie wiem jeszcze co z tym zrobić, czy to nie wymienię potem, jak będziemy już tutaj zaś powrócimy do tej roboty. Czyli teraz będą relacje z wykończeniówki, to co mówiłem, po świętach ruszamy z nową robotą, z nowym tematem w środku, niezależnie od pogody, więc tam pokażemy, jak robimy wykończenia wnętrz. Tak samo będę to wszystko nagrywał, dokumentował, żeby wam pokazać, żebyście widzieli, jak to u nas wygląda na placu boju od wewnątrz. Widzicie, błoto, chlapa. No nie ma sensu, naprawdę nie ma sensu tutaj nic cudować, bo w takich warunkach nie jeden by po prostu odpuścił i zostawił to tak jak jest. Zobaczymy, co będzie, jak przyjdziemy. Myślę, że będzie wszystko w porządku, że nic się z tym nie będzie działo, ale tak jak mówię, no nie ma co pajacować. Czyli teraz jedynie spodziewajcie się na kanale innego tematu prac wykończeń wnętrz. No i co, moi drodzy, pozostaje mi życzyć wam zdrowych i wesołych świąt, no bo będzie chwila jakiegoś tam relaksu, zresetowania się te parę dni, odpoczęcia psychicznie przede wszystkim od tego wszystkiego, co się wkoło nas dzieje i wyciszenia się troszeczkę, nie? No tak myślę, że to są takie święta, że człowiek ma chwilę tak dla siebie, na spokojnie się wyluzować. Także jeszcze raz zdrowych, spokojnych, wesołych świąt. No i wszystkiego dobrego wam życzę. Tyle w tym roku z tej budowy. Więcej tu się dziać już nie będzie. Jest zrobione to, co jest, więc do zobaczenia na innym placu boju.